Cześć. No cóż, postępy na budowie. Profile powycinałem, tutaj do rozstawienia. Dalsze panele wiarowe. Kręcenie pierwszej warstwy płyty. Rozsunięcie tych profili. I tak, profile pójdą co sześćdziesiąt. Zacznę tutaj od tej ścianki. Wstawić na sprawę. Ale i cóż, teraz tak. Spalę łaty. Ale będę musiał kupić, bo mi zostały cztery, cztery łaty. Czyli dzisiaj sobie tak. Tutaj profile trochę będę przy drzwiach. Będzie do kręcenia łaty na wzmocnienie. Żeby to wzmocnić. Tutaj chcę dzisiaj jedną stroną opłytować dany pokój. I tutaj rozdzielić właśnie go z tym. Tutaj sobie przygotowałem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tak, to sobie dopnę profile. No i zmierzam sobie, i to będzie wychodziło. Będziemy kręcić. Tak to wygląda. Aha, tak przesuwamy tylko. Tutaj, o, ja ten profil to nie kręciłem, więc tu gdzieś tam została docinka, to jest tak wsadzone. Trzeba chciałbym ten biały profil wydzielić. Z jednej strony go opłytować. I zobaczymy, jak praca pójdzie. Kolega wypał już mieszka z dwadzieścia płyt, ja sobie tu wygracił. No jak dzisiaj wykręcę te płyty, no to no to poproszę, nawet znowu podjedzie. Więc pierwsza warstwa kręcona w poziomie.
Druga warstwa będzie kręcona w pionie płyty. Płyty są dwa sześćdziesiąt, tutaj wychodzi dwa pięćdziesiąt jeden, dwa pięćdziesiąt do sufitu, więc w pionie trzeba będzie później każdą przycinać. I kręcisz. Malutko się biorę. I zobaczymy, jak to będzie wychodzić. Jak to wszystko będzie się kupy trzymać. Zobaczymy. Jak to się będzie pracę. Pokażę sobie tutaj. Na pewno mniej więcej tak. Pierwsza jest bodajże tam pięćdziesiąt pięć odsunięta, a druga tam sto piętnaście i później tam jest sto sześćdziesiąt. Tak to wygląda. Trzeba to pionować. Do piona złapać. Jak się to może. Tutaj na pewno jeszcze tak jak tutaj mamy. Tutaj na pewno jeszcze jeden profil trzeba będzie wstawić. No a tą płytę sobie od tej strony drugą warstwę będzie trzeba złapać. I tam tutaj mamy profil dwoje, zaraz wkręcę łatę z jednej i z drugiej strony. I pomalutku, pomalutku tak to będziemy działać. Łata idzie na dosztywnienie po prostu tego wszystkiego, więc w ten sposób. Okej, ja się pomalutku biorę. Rozmierzę, zostało co jakiś czas, coś tam dalej. Pokażę czemu, czemu tak, czemu inaczej. Na razie trzyma się. Tak jak tutaj ten profil będzie wysunięty, tutaj gdzieś. No tego profila będę miał sto sześćdziesiąt. Tak, usunę. I tutaj stąd też. Zobaczymy, jak tu nam wyjdzie. Ja muszę zmierzyć to później pierwsze wyjdzie do tej ścianki.
Łączenie także najważniejsze, żeby to ani w jednej, ani w drugiej warstwie nie było wyczucia, że płyta płyta jest łączona na tym łączeniu, tylko łączenie to było na tym profilu, na następny. Tutaj muszę zobaczę, jak wyjdzie. No muszę powiedzieć to, zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak to wygląda. Pierwsza oczywiście z tamtej strony. Ja biorę sobie do rozważania i co jakiś czas będę to zagrywał. Profile oczywiście mam tutaj przygotowany na docinkę. Więc pierwszy ściankę. I później będziemy tak robić. Więc tak, profile co sześćdziesiąt pokręciłem. Tutaj między tym profilem a tutaj tą ścianą jest sto dziesięć centymetrów, więc będzie tutaj wycinać. Raczej z drugiej strony tak trzeba wycinać. Ja to będę całe. Tutaj już trzeba być płytki. I teraz tak. Tutaj mamy zero, sześćdziesiąt. Tutaj jest dany dodatkowy, żeby z drugiej strony płytę przykręcić. Bo cała mi nie wejdzie, bo tu słup musiałby rzeźbić. Więc wcisnę w tej stronie, w tej stronie. Słup raczej będzie obrabiany. Obrabiany jakiś dostęp. Więc taki tu sobie To jest następnie sto dwadzieścia, sto osiemdziesiąt, dwieście czterdzieści i tu jest dwieście siedemdziesiąt i tu zostaje tam trzydzieści pięć centymetrów. I się tak wydałem, bo było tam sześćdziesiąt pięć i tutaj gdzieś łamie. Jedna płyta, druga i tam docinka, żeby na środku, żeby na środku też płytę złapać. Więc tak to jest. Teraz sobie upłytuję to z tamtej strony, bo ładnie też.
Pokopimy z tamtej strony. I o, lepiej. Wypłytuję z tamtej strony. Jeszcze raz. Biorę się za tą ścianę. Widać tutaj zapłytowane. Tu od razu. Dobra. A i tu będę kręcił sztywno. To znaczy się, że profile C W i U W też skręcam na sztywno i płyta będzie kręcona do obłoży. Dlaczego tak? Mam podpowiedź z Norwegii i z domku w Polsce. Tam, gdzie widziałem, że było na luźno, to trzymałem popękane. No cóż, ja dam na sztywno. Zobaczymy. Popękam to popękam. Nie popęka to nie popęka. Taki rozwalek zrobi. Ja sobie to zostawię. Kupuję. Zobaczymy.
O, nawet dobrze widać. Nie ma co narzekać, jeszcze lampę przestawię. O, chyba troszkę lepiej. Więc tak. Tutaj ta ścianka działowa z jednej strony już jest raz opłytowana. Yy, tutaj profile. Poczekaj! Yy, tutaj profile mam pokręcone. Przycięte, pokręcone. Zostały jeszcze yy, w ościeżnicach wyciągnąć, wsadzić łatę dociętą, zrobić nadproże i jutro tutaj z tej strony. I zobaczymy, może jutro już tutaj na dwa razy Dari pokój będzie obkręcony, a jeżeli nie, to następne co? To tutaj tą ściankę będziemy kręcić.
Tutaj trzeba dodać profil jeden. I tam u góry akurat zostaje docinka dziesięć centymetrów. Więc tak to wygląda.
Dobry. <laughs>
Przyszła Daria. Oczywiście od jej pokoju pierwsze zaczynam.
No a jak?
Wyprosiła. Mówi, że piątki dostaje w szkole, to,
No, dzisiaj dostałam cztery.
to jej zrobię. Znaczy pierwsze wypłytuję, później będzie czekać, aż wszystkie wypłytuję i poszpakluje.
Aha. <laughs> Aha, okej.
No, więc tak to wygląda, trochę bałaganu, gdzieś trzeba to będzie powynosić. Ten i cóż, na dzisiaj koniec, już nie wiem, dziewiętnasta, dwudziesta. No już na pewno chyba po dziewiętnastej. A jak to wygląda, to widzicie.
Nie wiem, bo pralka powiedziała, że
Później tutaj sobie wjadę podnośnikiem, to wszystko z podnośnika. Tam jeszcze trzeba dokupić tą płytę dwunastki, tak muszę dokupić jeszcze do łazienki, żeby tą ściankę, gdzie jest yy, toaleta i prysznic, żeby była wzmocniona na płycie M F P. O, tu jest gwiazda i papa robi dobranoc.
Nie, papa.
I tak to wygląda. Ja tak jak mówię, kręcę profile, kręcę i profile. Łatwiej sobie ustawić. Ustawiam sobie tam te wymiary, które wyliczyłem. Laser. O, tu, tak tylko obrazkowo. No. Laser. Laser, dura, góra, dół. I w pionie od razu łapię dół i górę.
Ale na nagraniu on jest bardziej różowy. A to jest taki bardziej czerwień.
Tak, łapię dół i górę. I rozstaw. Tutaj mam tak pierwszy trzydzieści pięć. Później jest siedemdziesiąt pięć. siedemdziesiąt pięć i sto piętnaście bodajże. I później już lecą co sześćdziesiąt. Co sześćdziesiąt lecą i tam od ściany jest też około pięćdziesiąt centymetrów. Dobrze wyszło. A tutaj czemu zagęściłem? Bo tutaj będzie grzejnik od tamtej strony. Od jak to się nazywa? Zapomniałem, już za późno.
Od tej?
Tak, od tamtej, od korytarza.
Od korytarza.
O. Od korytarza będzie grzejnik, więc tutaj i tak przykręcę płytę M F P. Pójdzie M F P jedna. Po prostu, żeby ten grzejnik miał na czym wisieć.
Więc jedna płyta M F P, a pozostałe już normalnie G K. Więc tak wygląda sytuacja.
I papa.
Kończę na dzisiaj, bo no już nie mam drugiego przedłużacza. Jak wytnę z lampy przedłużacza, to nie będę miał światła. A nie chce mi się już iść do piwnicy po następny przedłużacz. I ogólnie już mi się nie chce dzisiaj pracować. Więc coś jutro tutaj. Płyty się szybko kręci nawet samemu. Tak, tu zaczynamy na tych, na podkładkach. O, pod płytę, pod ten, na to płytę. I samemu można elegancko. Daria chyba zadowolona, ale, a zresztą nie ma co marudzić.
Nie wiem. Nie wiem, ja chcę tutaj wyszlifowane i pomalowane na pastelowy różowy.
No, a tutaj ma być wyszlifowana, ale nie będę szlifował, tylko nie będę szlifował ze względu, no to połączenie powiedzmy nie należy do najpiękniejszych.
Bo kto mi zabroni?
Trzeba było tam szpachlować, czy coś tam, szpachla zawsze wypadnie, czy coś tam, więc pójdzie obróbka z deski. I później sobie Daria zaolejuje już, czy tam polakieruje, na jaki kolor będzie chciała. Z palety możliwych kolorów, a nie wymyślonych.
A jakie są możliwe?
To z mamą zobaczysz.
Dobra.
No, więc tak, koniec na dzisiaj. Do zobaczenia jutro, kolejny filmik tam z postępów.
I papa.